Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę. Witają Państwa i Rafał Bielewicz.
Piotr Mirecki.
Znajdujemy się na południowo-wschodnim krańcu Polski, w Bieszczadach, nad przepiękną rzeką San. San ma w tym miejscu około pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów szerokości, głębokość zwykle do trzech metrów, no gdzieniegdzie są dołki, nawet czterometrowe. W miejscu, w którym się znajdujemy, nie wygruntowaliśmy jeszcze łowiska, nie wiemy, ale tak wygląda, że z tej strony jest płytko od naszej strony, natomiast po drugiej stronie łowiska jest dosyć głęboko. Jest to, jest to, znajdujemy się po stronie wewnętrznej, natomiast po wewnętrznej stronie przy takich rzekach dosyć szybko płynących zawsze jest płytko, a po zewnętrznej są dołki i jest dużo głębiej. Jest piękna pogoda, trzydzieści trzy stopnie, trochę posmażymy się w tym upale. Piotr, jaką metodą byś tu łowił?
Z tego co widzę, jest dosyć napięty ruch, nurt rzeki, a tym bardziej, że przy brzegu jest dosyć płytko, tak jak mówiłeś, dalej jest dopiero głębiej, prawda? Czyli wydaje mi się, że dla mnie tą metodą by było fajnie połowić metodą na feder.
Tutaj, tutaj.
Ponieważ na tyczkę trzynaście metrów to wydaje mi się, że jeszcze no, trochę było krótko.
Znaczy, no też coś byś na pewno złowił na tą tyczkę. Im mętniejsza woda, bo zwykle po deszczach jest mętna woda, tym szansa, żeby ryba podejść na płyciznę, jest większa. Przy takiej wodzie dosyć przejrzystej, no, raczej byś łowił drobne ryby tyczką. A dwie główne metody, jakie zdadzą tu egzamin, sądzę, że zdadzą, miejmy nadzieję, bo yy, szczerze mówiąc, byłem raz w tym miejscu, ale to było dwanaście lat temu. Dużo się pozmieniało, było wiele, wiele, wiele powodzi od tego czasu tutaj na, na Sanie i yy, uważam, że dwie metody, jakie mają sens tutaj, to są yy, właśnie feder i bolonka. Feder będzie taki, można powiedzieć, łowieniem statycznym w jednym miejscu, no natomiast bolonką będę łowił na przepływankę. Ja będę łowił metodą bolońską.
No to fajnie, bo się nauczę w końcu bolonki. Bo łowiłem na brydzie, pamiętasz, ale robiłem masakryczne błędy, jak powiedziałeś.
No w sumie pierwszy, pierwszy, pierwszy raz będziemy łowić tak no, poważnie na bolonkę i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jest trochę niekorzystne warunki do bolonki, dlatego że idealnie jest łowić na bolonkę, kiedy nurt płynie w jedną stronę, natomiast jest lekki wietrzyk w drugą stronę, który przytrzymuje żyłkę. Wietrzyku praktycznie nie ma, smażymy się, ale spróbujemy tej metody. Mi się wydaje, że no, zda tu egzamin.
Rafał, będę cię obserwował i następnym razem może jak pojedziemy na inną rzekę, wtedy ja spróbuję na bolonkę.
Tak, myślę, że dzisiaj popatrzysz, a następnym razem już będziesz próbował.
Tak jak było z tyczką.
Tak jest.
To zabieramy się do robienia zanęty. Rafał, zanim przejdziemy do robienia zanęty, mam do ciebie takie pytanie. Jest dzisiaj trzydzieści sześć, trzydzieści trzy stopnie, tak jak mówiłeś wcześniej, w cieniu, czyli na słońcu jest dużo więcej.
Tak, tak.
Czy to nie przeszkadza rybom w braniach na przykład?
Znaczy ja ci powiem tak, na wodzie stojącej na pewno to troszkę przeszkadza, dlatego że ryba jest bardziej aktywna wtedy o, o wczesnej i późnej porze dnia, a w ciągu dnia jest mniej aktywna. Na wodzie płynącej nie ma to aż tak wielkiego znacze- znaczenia, gdyż woda tak się szybko nie nagrzewa, woda płynąca niż, niż woda stojąca. Poza tym w wodzie płynącej ryba jest cały czas aktywna, jest w ruchu i yy, myślę, że duże szanse nabrania w taki upał są dużo większe. Przeszkadza to może trochę ludziom, dlatego że będziemy się, po pierwsze, będzie nam bardzo gorąco podczas łowienia, jeszcze tym bardziej, że jest ranek i, i słońce jest jeszcze nie tak strasznie wysoko, ale już jest trzydzieści trzy stopnie, a to dopiero pomyślmy, co będzie o godzinie trzynastej, piętnastej, szesnastej, kiedy tam temperatury są najwyższe wtedy. Jest ziemia nagrzana, wszystko jest nagrzane i to jest to wtedy no, niezbyt korzystne dla nas po prostu, bo niektórzy ludzie źle znoszą upał, prawda? W, naszym, w naszej strefie klimatycznej nie jesteśmy przyzwyczajeni do, do takich temperatur stale, żeby występowały około trzydziestu sześciu stopni. Przeszkadza to też, jeśli byśmy,
A na przykład u ciebie co przeszkadza, jeśli chodzi o tę taką wysoką temperaturę i słońce?
no na przykład jak ja patrzę pod słońce, prawda, to mi wtedy oczy łzawią. Nie używam okularów polaryzacyjnych, dlatego że no, jakiś nie jestem przyzwyczajony używać i po prostu nie mogę łowić pod, idealnie pod słońcem, bo zawsze muszę tam lekko, lekko z boku słońca, no nie, nie patrzeć się, no, żeby kąt padania na przykład był taki, jak, jak teraz, żeby mam słońce z tej strony, prawda? Bo gdyś patrzył w słońce prosto, od, od razu by mi zaczęły łzawić oczy, prawda? To, to trzeba chronić oczy, trzeba uważać, no, Można dostać różnych chorób oczu od, od takiego ostrego słońca, prawda?
Udaru też można dostać, prawda?
Oczywiście można dostać udaru, trzeba chronić głowę, używać nakryć głowy. Jest, jest to jak najbardziej wskazane, a nawet łowić w miejscach zacienionych, gdzie, gdzie no jest jednak odrobinę chłodniej i przyjemnie się łowi w takich, takich miejscach.
Czyli dzisiaj mamy troszeczkę mniej szans na złowienie ryby, bym rzekł.
Znaczy, no nie, nie to, że mniej szans, jest to bardziej niekorzystne może dla nas akurat to miejsce, które wybraliśmy sobie, tutaj yy, ten odcinek Sanu.
Jak sam mówiłeś, byłeś tu dopiero dwanaście lat temu, prawda?
Tylko jeden raz byłem dwanaście lat temu, wtedy połowiłem tutaj jakieś kleni yy, zobacz, i, i płoci chyba nawet też, o ile dobrze pamiętam. Zobaczymy, jakie ryby będą dzisiaj.
To tak, przechodzimy do robienia zanęty.
Jak w każdej metodzie spławikowej praktycznie no, zanęta jest rzeczą obowiązkową.
Podstawową.
Ciężko powiedzieć, jakie będą ryby, dlatego przygotowałem taką zanętę dosyć uniwersalną, zarówno z grubszymi frakcjami, jak i z drobniejszymi, z klejem do zanęt, dlatego że no, na takich uciągach jak tutaj powinno się używać kleju do zanęt. Ja będę łowił bolonką około osiem do dziesięciu gram, to wyobraź sobie, że ten nurt no, trochę, trochę ciągnie. No jest glina oczywiście rzeczna i wiążąca, dlatego że ona musi doklejać zanętę, a nie, nie rozpraszać ją, dlatego że jak będzie rozpraszała, wówczas ryby będą stały dużo, dużo niżej, co jest niewskazane. Generalnie powinna ryba być od kul tam do kilku metrów w zanęcie.
A tym bardziej na bolonkę, prawda, jak będziesz mówił.
Tak, tym bardziej na bolonkę, gdzie, gdzie trzeba podać kulę z procy i, i one muszą być dosyć tęgie, żeby wpadły praktycznie, wiesz, w to miejsce, nie rozprysnęły się o powierzchnię wody i nie spłynęły z wodą i ryby wraz z nimi.
Ale strasznie mnie ciekawi, jak będziesz łowił na bolonkę.
Pierw zróbmy zanętę, dobrze? To będzie tak. Dodamy, ja może do tego kuba będę dodawał. Przytrzymasz, tak.
Klej do zanęt.
Klej do zanęt.
Od razu, od razu wsypujemy? Dwa czy jeden?
Dwa, dwa.
Dwa. Mhm.
To jest klej szary, taki, można powiedzieć, na, na bazie gliny zrobiony. No.
Uważaj, uważaj.
I zanęta. Dwa rodzaje zanęty użyjemy. Serię Select, przeznaczoną na teoretycznie, teoretycznie na karpie leszcza i amura, a tak naprawdę przeznaczone są na duże ryby, bo tak samo na tą zanętę można łowić brzany, można łowić świnki.
Karp, leszcz, amur.
No nie, nie przeszkadza to. Ma troszkę za dużo zapachów sobie, co prawda, na te ryby, moim zdaniem, na czystą wodę. Ale zobaczymy, czy się sprawdzi. To jest dwa kilo tej, a druga zanęta, muszę otworzyć mi tą drugą jeszcze, tą.
Tu masz jeszcze
Tą. A to jest seria Champion, przeznaczona teoretycznie na leszcza, krąpia, płoć, jazia i klenia. Ale mówię, też myślę, że nada się i na świnki, certy, brzany także. Tam jeszcze jedno byśmy otworzył.
To jest cztery kilo zanęty. Tak, to, to mieszamy ze sobą. Ten klej musi być wymieszany. On co prawda lepiej by było, jakby był dodany później.
Tak?
Tak, no, no już.
Właśnie tak się zastanawiałem, miałem za, za, zadać ci takie pytanie.
Ale myślę, wydaje, że się nic nie stanie. Jak wielkiego, tym bardziej, że łowimy sobie rekreacyjnie. Dobrze. To jest zanęta, zaraz ją nawilżę. Teraz glina. Dwie paczki gliny rzecznej i dwie wiążące, jakbyś wsypał do tego wiaderka.
Tutaj?
Tak. A w tym czasie będę nawilżał już zanętę.
Rafał, czy ja będę łowił na taką samą zanętę jak ty? Jeśli chodzi o koszyczek?
Proponowałbym, żebyś łowił jednak na trochę inną zanętę. Mianowicie na samą zanętę bez dodatku gliny. Ja będę łowił z dodatkiem gliny, a ty użyjesz tą zanętę, ale bez dodatku gliny.
W porządku.
Troszkę, troszkę mniej nawilżoną, ja sobie bardziej dowilżę, żeby ona bardziej ciągnęła, żeby bardziej się lepiła, a ty ją trochę mniej nawilżysz, żeby bardziej pracowała z koszyczka i wysypywała się, wabiła ryby. Ty masz bardzo nie, nie, małą ilość w koszyczku zanęty, dlatego ona powinna się raczej wysypać z koszyczka, prawda? Ja natomiast mam dużą i, i powinienem rzucić ją tak, żeby właśnie za daleko nie popłynęła. Nie? Czyli troszkę, troszkę dwie inne filozofie.
E, zrobiłem sobie zestaw na federa. Żyłka główna osiemnastka, na przyponie szesnastka, haczyk czternastka. E, koszyczek założyłem czterdziestogramowy. E, na dole nie założyłem, e, tak jak przeważnie powinno być stopera, założyłem e, mały ciężarek. E, zanętę, tak jak widzieliście, zrobiłem sobie podobną do Rafała, nie użyłem tylko kleju, przetarłem sobie ją. Miałem już jedno branie. Łowię gdzieś czterdzieści metrów od brzegu. No zobaczymy, zobaczymy. No mam nadzieję, że nie będzie mi koszyk wchodził zbyt często w kamienie, z tego względu, że mogę go zaraz urwać. Bo tu mamy takie bardziej kamieniste dno, zauważyłem. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Tam pogoda dopisuje, jest upał, no ale miło się w miarę łowi.
Będę łowił wędką długości siedmiu metrów. Ciężar wyrzutu tej wędki to jest do dwudziestu pięciu gram. Kołowrotek o płytkiej szpuli, mieszczący żyłkę zero osiemnaście, dlatego że spodziewam się, że mogą być tutaj duże ryby. Dlatego wtedy zmienię przypon na grubszy, typu zero czternaście, zero szesnaście i wtedy nie powinienem zerwać żyłki głównej. Następnie spławik wielkości osiem gramów, żeby móc daleko dosyć rzucić, jest dosyć szeroko. Oliwka sześciogramowa, podparta z obu stron śrucinami. Poniżej około dziesięć do piętnastu centymetrów dwie śruciny po zero przecinek cztery grama każda. I jeszcze niżej dwie śruciny po zero przecinek dwa grama każda. Jeżeli będzie za bardzo mi haczyło dno, to wówczas jedną z nich ściągnę albo przesunę do góry. I przypon długości trzydziestu pięciu centymetrów. Na razie bez krętlika, jeżeli się będzie krę-, za bardzo skręcała żyłkami, wówczas dowiążę krętlik i będę łowił z krętlikiem. Haczyk zacznę haczykiem wielkości y, numer czternaście. Jeżeli będzie, nie będzie brań, zmienię na mniejszy. Jeżeli będą brały duże ryby, zmienię na większy. Spławik ma dosyć grubą antenkę, żeby łatwo się nie zatapiał. Yy, korpus pękaty. Typowy jest to spławik na rzekę, kil metalowy, ale może być również z włókna szklanego lub węglowego. Często używa się spławików odwróconej kropli, odwróconej łezki w nocie bolońskiej, ale nie jest to regułą. Można używać również takich spławików jak ja w tej chwili.
Jak widzieliście, przed chwilą złowiłem w swoim życiu pierwszego jelca. Yy, miałem dwa brania. Zobaczymy, może będzie coś większego. No, zauważyłem, że one troszeczkę biorą bliżej tego brzegu. Ale zobaczymy, no może tak mi się po prostu wydaje.
O, ładna ryba, ładna idzie. Piękna rybka. O, jest. Chyba certa, ale fajna. Jest. Tak, certa. Pierwsza certa.
Ponieważ jest bardzo gorąco, jest ostre słońce, no niezbędny w takiej sytuacji jest parasol, który przede wszystkim ochroni nam przynęty przed nagrzaniem słońcem. Ja tutaj przygotowałem sobie przynęty typu pinki. Część widzę już z wierzchu, można nawet zdjąć tych pinek, dlatego że są martwe i się nie będą do niczego nadawały. O, pod spodem mamy, są lekko przyparzone już, można powiedzieć. Ale to tylko wierzchnia warstwa. Pod spodem mamy już ładne pinki, proszę bardzo. Żywotne. Yy, tutaj obok przesiewam sobie na trzech pudełkach akurat, bo nie, bo nie mam yy, miejsca, żeby to zrobić yy, innego, większego. Yy, ochotkę. Na sitku mam, na sitko rzucam ochotkę, która już nie jest w dobrym stanie i na sitku zostaje mi ochotka, która jest padnięta i po prostu nie przejdzie sama przez dziurki, a dobra ochotka przejdzie przez dziurki i jest żywotna w wodzie. Może w białym pudełku pokażę, będzie ją bardzo ładnie widać. Ją też będzie trzeba wieczorem przepuścić, dlatego że no, przy takiej temperaturze ciężko bez lodu utrzymać yy, przynęty. Jokers. To jest drobna ochotka, akurat ta jest pochodzenia ukraińskiego, dlatego że wytrzymuje dłużej niż pochodzenia polskiego w wysokich temperaturach. Jest tutaj jeden kilogram Jokersa. I z Jokersa wezmę około trzydziestu deko, wsypię trzydzieści na czterdzieści, wsypię do zanęty.
A co to jest?
Certa.
Ale piękna ryba. Moja naj... Jaka piękna.
To jak gdzie jest podbierak? Czemu nie, nie dajesz sztycy podbieraka, powiedz Piotrek? Daj ci, potrzymam ją, a ty leć po sztycy.
Ale duża ryba. Rafał pomoże mi? Trzymaj. Ja szybko pójdę po sztyce podbieraka.
Czy świnka to jest? Albo certa, albo świnka. Piotrek, Piotrek zapomniał sztycy podbieraka. Rozłożyć podbierak. O, certka.
Trzymaj, to ja ci podbiorę ją. Wejdę do wody i podbiorę ci ją. O, coś schłodzę się.
Jest.
Piotrze, no nie jest to certa, jest to ewidentnie świnka.
Ale jaka piękna.
Jaki wymiar ma świnka ochrony?
Wiesz, że nie pamiętam?
To musisz to sprawdzić, bo nie wiem, czy ją wypuścić, czy wziąć.
Ale tak jak obiecałeś, świnki, certy.
Świnki, certy, będą też inne ryby, zobaczysz.
Świnka dwadzieścia pięć.
Świnka nazywa się dlatego, że ma taki ryjek płaski, zbiera y, przynęty z kamieni, y, przy, wręcz przysysa się do kamieni, y, pobierając y, pożywienie. Tym razem przysysała się do Piotrka haczyka, ma około czterdzieści centymetrów gdzieś, co Piotrek?
No piękna.
Albo nawet lepiej, albo nawet ciutkę lepiej.
Pierwszy raz w życiu złowiłem świnkę, jest, jest po prostu piękna.
Proszę bardzo, jest twoja.
Ale ryba. W końcu zacząłem łowić duże ryby.
No i gratuluję, Piotrek.
Piękna świnka. Moja pierwsza w życiu, a zarazem tak duża. O, zobacz.
Miarkę mamy do trzydziestu jeden, około trzydzieści sześć trzydzieści siedem centymetrów. Masz ta świnka, Piotrka.
Piękna.
Gratuluję, Piotrku. Obyś takie ryby łowił przez cały czas, jak będzie jeździmy na wędkowanie.
Dzięki.
Proszę. Troszkę mniejszymi kulami nawet będę męcił. Takie, które się ładnie zmieszczą do mieszka procy. O. W taki sposób będę strzelał. Przygotowuję sobie odrębny pojemnik, w którym będę układał ulepione kule. Przypominam o trwającym konkursie dla Państwa. Proszę napisać nam, jaki jest najskuteczniejszy środek na komary, podać propozycję. Wśród listów i maili rozlosujemy nagrodę wędkarską, cenną. Jeżeli Państwo nie wiedzą, jaki jest świetny środek na komary, można nam Państwo podać propozycję na końskie muchy, dlatego że dzisiaj mamy problem nie z komarami, a właśnie z końskimi muchami, to od samego rana.
Jak Państwo widzą, jest to dosyć precyzyjne nęcenie, minimalny rozrzut, także jeżeli są ryby, powinny się skupić w miarę na jednym obszarze. Zawsze zanęcamy ciutkę poniżej siebie od stanowiska, dlatego że no, ciężko jest z góry prowadzić zestaw do boląki. Zawsze rzucam go naprzeciwko, no i on się właśnie nim ustawi, to jest już w kulach zanętowych. Dobrze, rzucam po raz pierwszy. Zerwał się taki wiaterek. To nie jest może idealny, bo jest naprzeciwka, ale zobaczymy. Tam rzuciłem, gdzie nęciłem. Będę troszkę popuszczał z kabłąka i przytrzymywał wędką. Pewno kilka przepuszczeń będę musiał wykonać, żeby mieć w ogóle jakieś branie.
Nie jest to prosta metoda, co Rafał?
Nie jest to proste, oczywiście, że nie jest proste.